Wyobraź sobie miejsce stworzone, by służyć człowiekowi. Dbać o jego zdrowie, komfort i rozwój. Wyobraź sobie budynki, które troszczą się o naszą planetę. Nie emitując gazów, nie generując odpadów i pozostawiając zerowy ślad węglowy. Wyobraź sobie miasta w pełni samowystarczalne pod względem energii, surowców i wody. Miasta, które powstają i funkcjonują w oparciu o transparentne zasady etyki, prowadzenia biznesu i relacji międzyludzkich. To świat przyszłości. Możemy tworzyć go już dziś.
Aluprof. Let's build a better future.